Listy uwierzytelniające składane głowie państwa polskiego w okresie drugiej Rzeczypospolitej. Twórcą zasad polskiego protokołu dyplomatycznego po uzyskaniu niepodległości był Stefan Przezdziecki, który opracował pierwsze przepisy protokolarne, ceremonialne i etykietalne Rzeczypospolitej Polskiej. W okresie drugiej Rzeczypospolitej opinia publiczna w Polsce przy różnych okazjach zapoznawała się z przejawami aktywności korpusu dyplomatycznego. Jedną z nich były uroczystości składania listów uwierzytelniających przez posłów i ambasadorów. W latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć listy uwierzytelniające składane były w Belwederze na ręce naczelnika państwa, a potem prezydenta Rzeczypospolitej na Zamku Królewskim. Przejazd na te uroczystości ulicami Warszawy był barwnym i budzącym ciekawość mieszkańców wydarzeniem. Protokół przewidywał, że w dniu, w którym wyznaczona została audiencja u głowy państwa dla złożenia listów uwierzytelniających, szef polskiego protokołu dyplomatycznego wraz z adiutantem prezydenta udawał się do siedziby nuncjusza lub ambasadora w galowym powozie lub samochodzie z eskortą wojskową. Gdy ambasador pojawiał się w drzwiach, oczekująca eskorta oddawała mu honory wojskowe, trębacze odgrywali fanfarę, a dowódca eskorty meldował się ambasadorowi, gdy ten wsiadał do pojazdu. Następnie orszak ruszał ulicami w kierunku Belwederu lub Zamku Królewskiego. Orszak składał się z czterech trębaczy na białych koniach, pół szwadronu kawalerii z przodu i pół szwadronu za pojazdem prezydenta Rzeczypospolitej, w którym jechał nuncjusz, ambasador lub poseł z dyrektorem protokołu dyplomatycznego. Przy prawych drzwiach pojazdu jechał konno oficer dowodzący oddziałem, za nim trębacz, zaś na końcu dwa pojazdy z personelem ambasady. Przy wjeździe przez bramę główną trębacze odgrywali fanfarę, a na samym dziedzińcu honory oddawał batalion piechoty ze sztandarem i orkiestra odgrywała hymn danego państwa. Od wejścia głównego ambasadorowi towarzyszyło dwóch adiutantów prezydenta. Prowadzili go do miejsca uroczystości, przechodząc obok oddziału wojska, który przechodzącemu ambasadorowi oddawał honory.
Ambasador udawał się do sali, w której odbywał kurtuazyjną rozmowę z ministrem spraw zagranicznych lub jego zastępcą. Prezydent, powiadomiony o przyjeździe ambasadora, wychodził ze swojego gabinetu i w towarzystwie szefa protokołu dyplomatycznego i sekretarza osobistego udawał się na uroczystość wręczenia listów. Do sali audiencjonalnej lub rycerskiej na Zamku Królewskim, gdzie odbywała się uroczystość wręczania listów, ambasador wchodził poprzedzony przez dwóch adiutantów, prowadzony z prawej strony przez ministra spraw zagranicznych, z lewej przez dyrektora protokołu. Adiutanci zajmowali miejsca za prezydentem, minister spraw zagranicznych i dyrektor protokołu prowadzili ambasadora do środka sali, gdzie zatrzymywali się, stając naprzeciwko prezydenta. Zwracając się do prezydenta Rzeczypospolitej, dyrektor protokołu wymieniał na głos tytuły ambasadora. Następnie minister spraw zagranicznych pozostawiał ambasadora na środku sali, a sam zajmował miejsce na prawo od prezydenta. Równocześnie dyrektor protokołu odstępował od ambasadora i stawał z boku. Gdy wszyscy byli już na swoich miejscach, ambasador po złożeniu ukłonu wygłaszał mowę. Następnie podchodził do prezydenta i składał na jego ręce kopertę z listami uwierzytelniającymi, po czym wracał na swoje miejsce. Prezydent przekazywał je ministrowi spraw zagranicznych i odbierał z jego rąk tekst swojej mowy, którą zaraz potem wygłaszał. Po skończeniu przemówienia prezydent i ambasador podchodzili do siebie, wymieniając uściski dłoni. Ambasador prosił wtedy prezydenta o pozwolenie przedstawienia personelu ambasady. Pracownicy ambasady podchodzili kolejno według starszeństwa. Po przedstawieniu świty ambasadora dyrektor protokołu przedstawiał mu współpracowników prezydenta. Po skończonej uroczystości prezydent zapraszał ambasadora do przyległego gabinetu, gdzie odbywała się rozmowa w cztery oczy. Po skończonej audiencji ambasador wracał do sali głównej i żegnał się z obecnymi członkami rządu. Moment ten był też okazją do zrobienia pamiątkowych zdjęć.
W okresie międzywojennym Zamek Królewski stał się oficjalną rezydencją prezydenta Rzeczypospolitej. Prezydent Ignacy Mościcki urzędował tutaj przez trzynaście lat i sam zamek stał się też miejscem oficjalnych ceremonii składania listów uwierzytelniających przez ambasadorów państw obcych.
Posłużyły temu celowi dwie sale, pokój audiencjonalny stary oraz sala rycerska.
Następnie, w tym samym porządku jak uprzednio, formowany był orszak i ambasador kierował się do wyjścia na dziedziniec zamku. Procedura pożegnania i przejazdu ambasadora do jego ambasady odbywała się w tym samym porządku co przyjazd. Po dotarciu do ambasady ambasador, wysiadając z pojazdu, dziękował ukłonem dowódcy eskorty, który oddawał jednocześnie honory. Jeśli składającym listy był nuncjusz apostolski, to przy pożegnaniu, stojąc w drzwiach wejściowych, udzielał on błogosławieństwa całemu orszakowi wojskowemu. Stosując się do dawnego zwyczaju, dodawał do formuły błogosławieństwa, iż błogosławi też obrońców Kościoła prawowiernego. To zdanie odnosiło się wprost do tradycji rycerstwa polskiego.
Protokół jest dynamiczny, tak jak dynamiczny jest współczesny świat. Natomiast listy uwierzytelniające są stałym elementem w każdej służbie zagranicznej i oznaczają początek misji każdego ambasadora. Jest to element stały, każde państwo ma swój scenariusz takiej uroczystości. W Rzeczypospolitej Polskiej tradycyjna uroczystość odbywa się w Belwederze, w rezydencji prezydenta Rzeczypospolitej i każdy ambasador tam rozpoczyna swoją misję.